Złom dobry wszystkim. 8 sierpnia w niedzielę. Wczoraj nie nagrałem Wam filmu, ponieważ byłem zmęczony, byłem pierwszy dzień w pracy, trochę zestresowany, potem byłem jakiś przemęczony po południu i odpuściłem. Zamiast tego nagrywam Wam w niedzielę, przyjaciele. Idziemy dokonać nalepienia nalepek naszych przyjaciół z Grudziądza na moje auto i spróbujemy to auto uruchomić, bo stało kilka dni nieodpalane, więc zobaczymy, czy coś z siebie wykrzeszę. No i pójdziemy pozbierać, bo mam chwytak, wziąłem sobie chwytak i worek, żeby nazbierać parę puszek dla Filipa z kanału W garażu. Cieszę się, przyjacielu, że masz już 210 subskrypcji. Myślę, że Twój kanał się trochę rozpędza i będzie dobrze. A my idziemy do Fiata, przesunąć go troszkę do przodu, odpalić, nalepki przylepić. Najpierw muszę wyczyścić powierzchnię trochę takim płynem, żeby było czysto. Zobaczymy, czy w ogóle, czy coś z tego Fiata wykrzeszemy dzisiaj. Moi drodzy, jak tam sytuacja na pace? Na pace się nic nie zmieniło. Wszystko jest bez zmian. Teraz na żywo odpalanie nastąpi. Na żywo odpalanie. Tu mam trochę magazynek, trochę te puszki. Nie zaglądałem tu jakiś czas, więc będę musiał zajrzeć, moi drodzy. Jakieś sprzęty zdobyczne. Nalepeczki damy tam. Nie wiem, czy będę odjeżdżał. Chyba nie będę odjeżdżał, tylko spróbuję przepalić go. Oj. Sam się kula, jak się go z biegu wypnie. O, może być słabo. Chociaż nie jest tak źle, moi drodzy. Za pierwszym strzałem. Popatrzymy, jak tam nalepki po deszczach obfitych. Czy się zmyły? No, nie zmyły się. Tu jest dobre, tu jest dobre. Tu jest właśnie kanał, który polecamy w garażu. Polecamy go cały miesiąc, sierpień. Przyjaciela w garażu. Jest Flaming, Recykling, jest Kuba. Trochę Technikus się rozmoczył, ale Technikus może zrobi nalepkę lepszą. Z czasem to przelepimy. No i dzisiaj przybędą nowi przyjaciele z Grudziądza. Ja może spauzuję, bo ktoś przyjechał i potem się odezwę. Pauza. Dobra, Fiat sobie musi trochę pogadać, troszkę sobie pochodzić.
A my nalepimy teraz, tak sobie pomyślałem, żeby nie wszyscy byli z jednej strony burty, więc Grudziądzan przylepimy troszkę z tej strony. I pierwszy będzie, weźmiemy szmatkę do tego. Pierwszy będzie Dario, mistrz magnesu. Tu będzie przytwierdzony, uwaga. Dokonujemy oficjalnego przylepienia. Jest Dario u zawodowego, moi drodzy. Pozdrawiam serdecznie, przyjacielu. Dario Magnes jest napisane, ale ja nazywam go mistrzem magnesu. O, troszkę nam się tutaj zrobił pęcherzyk, ale myślę, że to przeżyjemy. A żeby było ciekawiej, no to na gładkiej powierzchni nakleimy prosto z Grudziądza. No i przestrzeń nam się zapełnia, moi drodzy, prosto z Grudziądza. O, jest. Nie wiem, czy to widzicie, moi drodzy, dobrze. Jest nalepione. Prosto z Grudziądza jest nalepiony Dario, mistrz magnesu. Także przybywajcie, moi drodzy, kto ma nalepki, kto prowadzi kanał i chce być przylepiony u zawodowego na burcie, ten może. Jeszcze miejsca trochę jest, dość dużo. Dzisiaj witamy Daria na naszej burcie i witamy Marcina z kanału Prosto z Grudziądza. Poprawimy też innych. Odkurzymy tam na dnie. Preppers Kaszuby, największa nalepka chyba na mojej burcie. W garażu troszkę się pomarszczyła od deszczu, podobnie jak Flaming Recycling, ale jeszcze widać. Jacob July, nasz przyjaciel Macius, Casting i Technikus Channel. Dobra, gasimy machinę i idziemy pozbierać troszkę puszek, może znajdziemy dla Filipa. Fiacik nie zawiódł. Śmieci wyrzucamy, bierzemy worek, bierzemy chwytak, żeby ten film nie był za długi, co? Więc Fiaciku, dobra.
Gasimy cię na bieg. Polecamy magnesy neodymowe firmy Mactom przy okazji. Magnesy neodymowe firmy Mactom. Tu macie namiary, gdzie możecie kupić dobry magnes, moi drodzy. Dobra, jest dobrze. To trzeba będzie posprzątać. Tu jest butelka dla Artura Skaniowa. Niech będzie w bezpiecznym miejscu. Tu jest ona. No i jutro posprzątam po pracy. Piękna pogoda w Cieszynie, moi drodzy. Piękne niebo. Chmurki też są. Dobra, koniec gadania. Przechodzimy do zbierania. Cyk. Zamykam bolida, bo ida. Zapraszam na kanał Mini Camper Maxi Life do Anety, naszej koleżanki. Ona nagrała film o puszkach. Bardzo fajny film. Powiem szczerze, że go nie obejrzałem do końca jeszcze, tak do połowy, bo byłem dzisiaj gdzieś w gościach i przyjechałem, popatrzyłem trochę. Polecam ten kanał i polecam ten film, moi drodzy. A my idziemy w poszukiwaniu puszek. Udamy się najpierw na miejsce zawodowego, gdzie wisi kartka jego, czyli tam. Nie wiem, czy mój palec jest widoczny. O, tam. Inaczej to widać w obiektywie, a inaczej to widzę na żywo. Pogadanki dziś nie będzie, tylko takie pustosłowie, że tak powiem. Puszek nie przybyło w puszkomacie, ale nie ubyło, także jest dobrze. Parę sztuk wrzucimy, film nakręcimy, dodamy do niego reklamy i linki z Ceneo. Wiecie po co, nie? I idziemy na spacerek. Tutaj młodzież bawiła ostatnio, więc może będą jakieś plony. To pozbieram jak szalony. Dziś zbieram tylko puszki. Także są tutaj jakieś okazy. Warka niedopita, bo ciężka. O, jest troszkę puszek. Przyznać to muszę, moi drodzy. Ja sobie zniżę ten obiektyw, bo ostatnio widziałem, że mało, mało było widać w ogóle, co się dzieje. Uwaga, mam nadzieję, że się film nie wyłączy. O, teraz zrobimy tak i będzie lepiej widać wszystko. Następna puszka. Też niedopita. Chyba niedobre jest to piwo, skoro nie dopijają. Czy jak myślicie? Jest tyskie. Pozdrawiam Flaminga, który dzisiaj wrócił z Władysławowa lub wraca do naszej rzeczywistości codziennej z nadmorza, gdzie organizował konkursy takie szybkie.
Mam tu dzisiaj kumulację, moi drodzy, niedzielną. Mam taki zwyczaj, że w niedzielę nie sprzątam, nie pracuję, ale dlatego, że wczoraj leniuchowałem i nic Wam nie nagrałem, to dzisiaj macie u mnie filmik niedzielny. To zostawiam. Są też jakieś sprzątające służby w tym mieście, także dla nich też coś zostawię, żeby nie było, że ja wszystko posprzątam. No kartka wisi, ale przesłanie moje nie dociera. Dociera bardzo słabo. Nie mam siły przebicia. Jest kolejna puszeczka, sześciogroszóweczka. Do woreczka. Co tutaj mamy? No też coś jest. Jest, bo to wszystko dla Filipa z kanału W garażu. A dlaczego? O, jeszcze chipsy. Mógłby człowiek się najeść, ale to ptactwo może rozpracuje, albo jakieś myszy. Dlaczego zbieramy? Pomaga Filipowi, bo Filip pomaga sam sobie. Nie siedzi na tyłku, tylko coś robi. Założył taką zbiórkę, gdzie zbiera na swoją operację. I zachęcam Was, moi drodzy, abyście potrząsnęli troszkę sakiewkami. Ja też to robię, zrobię to na końcu sierpnia, kiedy uzbieram wszystkie puszki z całego miesiąca, podeprzę je, posegreguję, zawiozę do skupu, co oczywiście wszystko będzie filmowane i zobaczymy, ile kasy się da uzbierać przez cały miesiąc i zobaczymy, ile Filip od zawodowego otrzyma na swoją zbiórkę. A tymczasem kontrola naszej kartki. Ciągle wisi pierwszy egzemplarz, który Flaming mi zrobił, troszkę zamoczony od deszczu, ale czytelny wciąż, więc zostawiam. Niech pracuje, zawodowy zbieracz złomu, niech pracuje na moją sławę, w cudzysłowie. Dobra, przejdziemy się tu kawałek jeszcze po okolicy, bo nie chcę, żeby ten film był za długi, moi drodzy. Jakieś puszki znajdziemy. O, coś tam błyszczy się w krzewach. Jest jedna. Stalowe też biorę, bo puszka do puszki. Czemu nie wziąłeś butelki zwrotnej? Nie zbieram butelek. Zbieram złom, moi drodzy. Puszki to jest złom. A butelki mam w piwnicy, więc wykładam je 4 dziennie lub 3 sztuki na takie cegiełki, gdzie przechodzący, potrzebujący, poranni mogą skorzystać i sobie zabrać do sklepu, wymienić na pełne. I to może im uratuje poranek. Jestem pełen współczucia dla takich ludzi. Też byłem kiedyś alkoholikiem, ale już nie jestem. Tu jeszcze przejdziemy kawałeczek. Moi drodzy, kolejna puszeczka. O, kolejne puszeczki. Fajnie. To dla Filipa.
Filip z kanału W Garażu, oczywiście, żebyście nie wiedzieli. Tu błyszczała jeszcze jedna, więc dojrzałem z dalszej perspektywy. Tam jeszcze kilka harnasi, no i to tyle. Nie wiem, ile ten filmik już trwa, bo nie widzę licznika na tych szelkach, ale nie chcę, by był zbyt długi. Tu była reklamówka ze śmieciami. Miałem ją wziąć, ale ktoś inny zabrał. Jakiś dobry człowiek. Jeden harnaś. Drugi harnaś. Chwytaczek się sprawdza, super. Trzeci harnaś. I tak wiecie, od niechcenia, od niechcenia, przechodząc sobie tędy, popatrzę tu jeszcze, no nie ma, a coś tam może jeszcze będzie. Ja coś tu, ja to po śląsku tak, moi drodzy. Więc ja już się nauczyłem mówić zamiast tak, to ja, bo jest krócej. Jest Tatra. Puszki pójdą do piwnicy i do poprzednich puszek. Potem posegregować je muszę, podeptać. Jak już wspominałem wcześniej, o tu jeszcze nie dojrzałem kolejnej. Oj. Tam jest taka zupa, wiecie, ślimakowa w środku. No ale cóż, tu jeszcze przepatrzymy teren. Żubr zielony opiera się. Jak to powiedziała Aneta na swoim filmie, sześciogroszówki leżą wszędzie, nikt ich nie podnosi. Chyba ludzie, nawet ludzie, którzy potrzebują pieniędzy, ich nie podnoszą. No bo ludzie mają swój prestiż cały czas. Myślą, wiecie, nie chcą stracić prestiżu. Nie chcą najeść się tak zwanego wstydu. Ja już mówiłem kiedyś, że wstyd to jest te puszki tu rzucać, a nie podnosić, prawda? Miało nie być pogadanki, ale jest. Jak już coś mówić, to mówić, nie? Żeby to miało sens, moi drodzy. O, no jeszcze tam daleko coś, ale wyłażą artefakty, moi drodzy. No, to jest jakieś chyba obozowisko. Jedna, druga i to niedaleko mojego domu. Trzecia, całkiem blisko jest takie pobojowisko. A tutaj, dobra, idę stąd, idę. Bo to jakieś tajemnicze miejsce jest. Idą ludzie, normalnie puszki wszędzie leżą. Z innego kąta to je dostrzegam. Znaczy puszki. To są sześciogroszówki w formie aluminiowej. Takiej, wiecie.
Sześciogroszówki po prostu. Dobra. Pozbierałem troszkę. Powiem Wam, że nawet trochę ten worek waży. I tu kolejna się ukrywa. Niektóre są stalowe, ale to potem będę segregował. Także Fiat odpalony. Moi drodzy, puszki pozbierane. Tam jacyś ludzie, więc może zejdę na dół. Albo nie zejdę na dół. Dobra. Moi drodzy, to tyle. Zakończam tym oto ujęciem ten filmik. Ile trwał filmik, nie wiem, ale puszek jest tutaj no prawie pół worka. Prawie pół worka dla Filipa się uzbierało. Pod filmikiem będzie link do kanału Filipa. Zasubskrybujcie go, proszę. I będzie link do zbiórki Filipa. Tam rzućcie jakieś grosze, moi drodzy. Potrząśnijcie trochę sakiewkami, żeby chłopak był bliżej celu. Możemy, a jeszcze przejdziemy się kawałek, co? Kawałek, przejdźmy się jeszcze kawałeczek. Zawodowego zbieracza złomu też możecie zasubskrybować. Będę wdzięczny bardzo. Przy okazji chcę powitać nowych subskrybentów. Witam Was, moi drodzy, na moim kanale. Jest to kanał złomowy, ale taki nietypowy. Jak widzicie sami. Trochę życiem nagrywam swoje. Trochę jakieś takie perypetie. Takie różne rzeczy widzicie sami. Jak to u mnie jest. Trochę zbieram śmieci, trochę butelki, trochę śmieć wszelki, trochę tylko puszki czasami, jak dzisiaj. Kogoś pragnę wesprzeć, kogoś pozdrowić, coś powiedzieć lub nic nie mówić. Pojechać po jakiś złom, jak się trafi, a jak się nie trafi, to nie. No i tak to u mnie jest. Wszystko jest, nie jest to wszystko ustawiane, jest wszystko na żywo, naturalnie. Jest tu puszka stalowa. Wezmę ją, żeby nie psuła tutaj krajobrazu. Taki, wiecie, kanał nudnego 50-latka to jest, także jak lubicie oglądać nudnych 50-latków na swoich monitorach, no to trafiliście dobrze. Trafiliście dobrze. <clears throat> Jestem też optymistą i wierzę, że będzie lepiej, że tak powiem, cokolwiek się dzieje. Oczywiście marzyłem o tym, żeby nie wyjeżdżać już w trasę i dostałem pracę u kolegi w sklepie z meblami. Z meblami ogrodowymi. Nie jest łatwo, powiem Wam.
Ale będę się musiał uczyć dużo. Jak się już nauczę, to będę wiedział, jak się to wszystko je, z czym się to je. I dam sobie radę, myślę. Będziecie za mnie trzymać kciuki, no to będzie fajnie wtedy. Może kupicie ode mnie jakiś komplet ogrodowy, żeby zadowolony był zawodowy. Dobra, kończę na moim stanowisku. Tam, gdzie moja kartka, tam najwięcej śmieci jest porzucane. Ja wiem, że to na złość. Taka jest mentalność w ludziach. Żadnego respektu i szacunku do miejsca, w którym się siedzi. Proszę bardzo. Jeden wielki kosz na śmieci, a nad tym wszystkim moja kartka świeci. Miłej niedzieli, moi drodzy. Zobaczymy się jutro w poniedziałek. Nowy tydzień, nowe możliwości. A tymczasem zabawiajcie waszych gości. Do ważenia, do ważenia.